Igor Święty jest kibicem Barcelony, ja jestem kibicem Realu Madryt. Pomimo tego konfliktu w kibicowaniu różnym klubom łączy nas to, że graliśmy kiedyś w piłkę i pomimo, że skończyliśmy już swoje kariery, to dalej na bieżąco śledzimy to, co się dzieje w piłce nożnej. Święty ma dużo większe doświadczenie, bo trenował piłkę 5 lat dłużej ode mnie. Mimo to postanowiłem, że sprawdzimy się dzisiaj na boisku.
Zmierzymy się w 5 różnych konkurencjach i przegrany ubiera koszulkę drugiej osoby i śpiewa hymn drugiego klubu. Czyli ja ubieram koszulkę Cwelina Cwenala, a Igor Święty ubiera koszulkę Goata Mbappe i śpiewa hymn Realu Madryt.
Ja w ogóle tak przyjeżdżając tu, już czuję, że szczerze jest jakiś szwindel. Tak jechałem i myślałem, jest jakiś szwindel. Albo Bobo jest podstawiony, żeby wpuszczać wszystko, albo jakaś piłka jest jak w Supa Strikers taka.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz, ty?
Jak w Supa Strikers taka, wiesz, że steruje nią kurwa ktoś tam na drzewie.
Proszę cię, nie ma żadnego szwindla, chcę tylko państwu powiedzieć, że Igor Święty jest na tyle obsrany, że specjalnie poszedł wczoraj na boisko, gdzie nie było od pół roku na boisku.
Ale ja zostałem <laughs> zaproszony na gierkę, a on sobie sam dobrowolnie poszedł z Radkiem popykać we dwójkę się powalczyć na miecze, więc dawaj.
Żeby... <laughs> Nieprawda! To będzie wycięte!
Pierwszą konkurencją, w której się sprawdzimy, będzie żonglerka. Jedynym elementem, który dokładamy, jest możliwość rozpraszania drugiej osoby. Możemy mówić sobie różne rzeczy, możemy pajacować przed drugą osobą, jednak nie możemy siebie dotykać. Dajemy sobie po jednej próbie, a osoba, która nabije więcej kapek, wygrywa punkt.
I co, chcesz, żebym ja zaczynał? Tak. Dobra.
Siweczka, siweczka, <laughs> siweczka, panowanie, nie kolanami, nie kolanami, nie kolanami, nas... Odpuść sobie, o! Aj, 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 widać, widać, ta koszulka na tobie ciąży. Bracie, bracie! Bracie, bracie!
Kurwa! Dobra, będzie podliczone ile miałem, bo nie liczyłem.
Szybko poszło coś chyba, co? Pan Świątek jakieś pokaż dla widza coś.
Możemy startować, dawaj. No i co tam, panie Świątek? Może jakaś bombardera, coś takiego. Sojowe latte po boisku. Z prażonymi migdałami. Co? A wiesz, że ogoliłem nogi, stary? Patrz, patrz.
Widziałem, widziałem, spojrzałem.
Ale patrz na tą nogę, jaka gładziutka.
Wiem, wiem.
Widzisz to?
Sexy, no.
Kurwa pierdolony!
Ale pokaż coś, pokaż coś, a nie kurwa, o tak.
Dobra, myślę, że i tak już wygrałeś.
Dobra, ale pokaż coś jeszcze, oj, oj, oj.
Myślę, że wygrał i tak.
Święty w tej konkurencji okazał się lepszy, więc pierwszy punkt trafia na jego konto. Drugą konkurencją, w której się sprawdzimy, będzie klasyczna gierka 1 na 1, w której jeden z nas jest obrońcą, a drugi atakującym. Dajemy sobie po 5 prób i ponownie osoba, która strzeli więcej goli, wygrywa.
Drodzy Państwo, przed przejściem do konkurencji numer 2 jest to moment, w którym trzeba powiedzieć o tym, że w tym momencie rozgrywają się klubowe Mistrzostwa Świata. Jest bardzo dużo spotkań, które można sobie postawić na kuponiku i z tego powodu chciałbym Wam pokazać moje przewidywania Na trzecią kolejkę klubowych mistrzostw świata na mojej ulubionej aplikacji bukmacherskiej, czyli na Betclicu. Tak więc, oglądając mecze z pierwszej kolejki, znalazłem parę typów. Pierwszym z nich jest Bayern Monachium, który wygra swój mecz. Chłopaki są w gazie, strzelili 10 bramek przeciwko poprzedniej drużynie. Nie pamiętam, jak ona się nawet nazywała. Kolejną rzeczą, którą bym dodał, jest Palmeiras Inter Miami. Uważam, że kursy na Inter Miami są dość niskie, bo ta drużyna jest overhypowana ze względu na co? Na to, że gra tam Messi. Oni nie są jacyś najlepsi, to jest drużyna emerytów. Myślę, że przegrają. Kolejny bet, myślę, że dosyć ciekawy, Los Angeles FC kontra Flamengo i tutaj daję BTTS. Dlaczego BTTS? Ponieważ oglądałem ten mecz. Los Angeles FC grali bardzo dobrze przeciwko Chelsea, która jest dużo mocniejszym zespołem, więc myślę, że są w stanie pokazać chociaż to, że strzelam jedną bramkę tym Brazylijczykom. I kolejny bet, Porto kontra Al Ahly, tak samo BTTS. Dlaczego? Bo Porto gra dosyć słabo. Tam co prawda jest dobry bramkarz, ale myślę, że ta obrona przepuści przynajmniej tą jedną bramkę i ofensywa też da jedną bramkę. Dajemy BTTS. I ostatni bet to jest Borussia Dortmund z handicapem -1. Myślę, że będą chcieli się pokazać jak na zakończenie tej rundy grupowej i tam po prostu dadzą koncert bramek. Nawet tracąc jedną bramkę wygrają 3-1 albo 2-0 po prostu, albo 4-0, albo 5-0, coś takiego. Jeżeli będziecie chcieli założyć konto na stronie Betclic, to pamiętajcie, że możecie używać mojego kodu OGSLIWA przy rejestracji. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w opisie filmu. Przypominam jeszcze, że bukmacherka to jest gra dla osób pełnoletnich i nigdy nie stawiajcie więcej pieniędzy niż możecie stracić. Wracamy do gierki. Papier, kamień, nożyce do jednego, kto zaczyna w obronie.
Dobra.
3, 4.
Czyli ty zaczynasz.
Ja zaczynam w obronie.
Ja powiem tak, on na pewno nie strzeli nic. Nie wiem, czy ja coś strzelę, ale on na pewno nic nie strzeli. Bo ja byłem prawym obrońcą. Dobra. A kurwa.
Ojejku. No to już jest koniec.
No tak.
To zróbmy tak, że właśnie jak się wybije poza pole karne, to jest koniec. To są te strzały Jamala?
Pany śmieci.
Dawaj, zapraszam, zapraszam.
Kurwa, no nie wierzę.
Zero. Ej, nie spodziewałem się szczerze, że będzie zero.
Lecimy ze mną. Kylian Mbappé.
No dawaj. Dawaj, ej, ty!
Jedno muszę strzelić, kurwa, będzie.
Kurwa, ten bramkarz jest co, z Liverpoolu?
Tak. Nie mam za dużo roboty.
Nic w tym filmie nie pokażemy.
Jak to kurwa rozegrać chama? On teraz wersuje filmy Trenuj z Krzychem. Graj jak Mbappe, zrób coś z tego! Zrób coś! Kurwa!
Jako że nikt z nas nie strzelił bramki, zagramy dogrywkę. Będziemy zmieniać się co jedną akcję aż do momentu, w którym któremuś z nas uda się wygrać.
Kurwa, nie, ja jestem
93 minuta meczu. Do pole karny, gdzie? Daj się rozpędzić.
Kurwa, boję. Strzelił jeban. Ale może sliwa jeszcze strzeli.
Chodź, pokaż, pokaż.
Nie.
Oj, oj, oj.
Koniec. To jest koniec.
2-0. To zrobimy jeszcze, spokojnie. Dobra, słuchajcie, robimy kolejną konkurencję, jako że jest 2-0 dla Świętego. I film by się bardzo szybko skończył, jeżeli byłoby 3-0. To była przewidziana konkurencja na sam koniec, czyli rzuty karne, ale że jest sytuacja taka, że albo trafię, albo <laughs> przegrywam cały film, to robimy karne już teraz. Zasady są proste, Święty broni, ja strzelam i na odwrót. I się zmieniamy po jednym karnym. 5 karnych. To co, proszę państwa? Tego nie mogę przegrać. W driblingu może najlepszy nie jestem, ale coś tam się strzelało.
Prawy dolny.
Ojej.
Ajajaj.
Ojej. Gdzie mam strzelić?
Dawaj, prawy dolny.
Dobra.
Pokaż, pokaż, że coś masz.
Zaprezentuj coś.
To już wiecie, czemu skończyliśmy kariery.
Gdzie teraz? Powiedz, powiedz, nie grajmy w takie gierki. Bez jajec już, po prostu trzeba to strzelić.
Profesor!
A ja teraz po prostu pierdolnę, licząc, że on tego nie obroni.
Tak.
Mister Spiatek. Siła razy ramię teraz.
To jest czwarty karny teraz?
Tak, czwarty.
Co? Ale będzie poza bramką. Mogę zejść? Mogę zejść jeszcze?
Możesz zejść. Czemu z takim małym przekonaniem tam poszedłem? Remis jest 2-2. Karny na rzecz finału Mistrzostw Świata.
Oj, stoisz przed wielką szansą teraz.
Czuję się, jakbym miał nagrywki do FIFA.
Co ty zrobiłeś? Ty specjalnie to zrobiłeś.
Chciałem rabonę, ale się...
To!
Nie rabonę, tylko panenkę.
No i co?
Musisz to wykorzystać.
Ponowna szansa. Za słabe mam te strzały, myślałem, że lepsze. Nie ma już tego czegoś.
A masz. Jeszcze się wyjebałem prawie.
Czemu ręką chciałem to wyciągać, nie nogą?
Pojechał!
To zabolało.
Tak jak Messi, double touch to był... No cóż.
Double touch, będziesz po Twitterze latał.
No cóż, no.
Trzeba to skończyć po prostu. Czy jeszcze nie? Dobra, znowu siła razy ramię próbuję. Gdzie poleci?
Ja pierdolę.
Kontuzję mam. <laughs> Ale serio, mnie tu boli.
Paraolimpiada.
No naprawdę.
Najlepszy strzał. I po długim, po boku. Prawda, chuj nie trafiony.
Kończymy to. Aż mi się smutno na niego patrzy.
Ej, oj, oj.
No i koniec. Jednak trzeba powiedzieć, że Święty jest lepszy w piłkę. Koniec kariery wnbf. <laughs> Kontuzja stopy. No co mogę powiedzieć, no. Słabo.
Forza Barca, Forza Barca, chcesz ucałować jeszcze?
Zobacz, koniec kariery.
Wyjdą chicken legsy na WNB, bo nie będzie trenowania nóg. To będzie wymówka do końca przygotowania.
Akurat jutro miałem hip thrusty robić, a mam kontuzję stopy, więc chyba wszystkie znaki na niebie mówią, że nie mogę ich zrobić. Zrobię klatę. <laughs> Jak wiemy, już przegrałem.
No i dobrze.
Pod koniec filmu zaśpiewam hymn Barcelony, ale jeszcze robimy konkurencję, bo fajne wymyśliliśmy i nie chcę, żeby się zmarnowały. Więc teraz konkurencja, odpowiednik Crossbar Challenge. Wiecie, Crossbar Challenge to były, że strzelamy z linii, to trafić w poprzeczkę. Natomiast my robimy strzały do celu. Ja strzelam w Świętego, Święty strzela we mnie. No i po prostu punkt to jest trafienie w zawodnika. Piłka nie może kozłować po ziemi, musi być cały czas w powietrzu. To co, wyżyjemy się leciutko na Świętym. <laughs> Nie no, ja chcę w niego trafić. Za to jaka będzie technika strzału, mnie ludzie zabiją, bo tu mnie po prostu boli. Tak. Nie trafiłem, ja pierdolę. <laughs> Ale jestem beznadziejny w tą piłkę.
No leciutko będzie.
Dobra. Dobra, drugi strzał. On się kurwa krzywo ustawia, to dlatego. I jest mniejszy, ma łatwiej śmiecia strzelić.
No!
No ej!
Oj, oj, oj.
Co jest?
Ej nie, no zaliczam, ale...
Kurwa kartka za takie coś.
<laughs> Bo ja się nie mogę patrzeć.
Wymazujemy ci punkt za oszustwo, jest 2-0 teraz.
Ale to nie, to weź go ustaw teraz tak na blisko.
Kto jest organizatorem tego? No ja jestem. Co to miało być? Dobra, strzelaj.
Dobra.
Ja się nie schylam.
To ty byłeś pierwszy podpucony. Kurwa mać, crossbar mi się pojebał.
Zamiast po ziemi takie, znaczy po ziemi, takie pół górne, to napierdalasz sobie po głowach, kurwa.
<laughs> Ale kurwa powinien dostać ten czerep, a się schylił. Dobra.
Nie chyl głowy.
Cwelin cwenal. Trzeba strzelić w chama. O!
Kurna, jakbym nie miał tych rąk!
Tak, tak. Strzał idealny.
Napierdalam teraz do niego <laughs> stoję twardy.
2-1, kolego sympatyczny. A przypominam, że ci punkt usunęliśmy za oszustwo. Patrzcie, nie mam presji i nagle mi idzie. To był problem mentalny.
Ty ruchomy.
Nie ma, co ty robisz? Tutaj trzeba wykorzystać też podmuch wiatru. 30 stopni w tą stronę, odchylony. Nie, nie, nie.
Kończymy w takim razie tą zabawę.
A czemu kończysz?
Nie było.
Jest punkt honorowy. Ostatnia konkurencja jest 3-1, to prawda, ale mogę wygrać z honorem teraz. 3-2 się skończy mecz, więc robimy kręciołki. Ogólnie dawałem na nadawczym znać, że będziemy nagrywać taki film i dużo osób pisało, zróbcie te kręciołki, zróbcie te kręciołki, więc zrobimy. I robimy po prostu proste zasady. 10 razy się obkręcamy i trzeba oddać strzał. No i tutaj robimy tak, że dopóki ktoś nie wygra po prostu.
Jazda. Raz. 8. 9. Jazda, jazda.
Uj, lepiej niż na karnych. Ty, to było lepsze niż na karnych normalnych.
Plan jest taki, że...
To jest normalne uczucie dla ciebie, tak?
Tak. Dosłownie. Jestem tak przyzwyczajony do takiego stanu, że to będzie dla mnie łatwiejsze niż zwykły karny.
Poczekaj, bo... <laughs> Jazda. Gotowy? Raz. Ale kręć się normalnie, a co ty robisz? 3. 9. Kurwa, 10. Jeszcze raz, bo zjebałeś. Jeszcze raz, bo zjebałeś.
Nie! To przez tą kontuzję.
<laughs> Jazda.
To gramy dalej.
Raz. 9, jeszcze z wiatrem. 10. Jazda.
Miotło.
<laughs> Chyba wiatr.
To już jest ta waga, że mnie wiatr zwiewa.
Jazda. Raz. 2. 9. Jeszcze jeden.
No nie.
Tak, tak, <laughs> już wystarczy. Ej, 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 koniec.
No i co? Nadszedł ten moment kompromitacji, w którym zakładam to. To mnie nawet szczerze bardziej boli niż to śpiewanie hymnu, bo ja tego hymnu i tak dobrze nie zaśpiewam. Bo w ogóle on jest po katalońsku, nie po hiszpańsku.
No bo jesteśmy z Katalonii. O tak, o tak. Ucałuj herb.
W życiu, w życiu, W
Pokaż plecy.
Ucałuj herb.
życiu, w życiu. Kurwa, jeszcze spocona, śmierdząca. Zaczynamy.
Czemu ty nie słychać tego?
Tot el camp es un clam. Som la gent blaugrana. Tant se val d'on venim.
Ale z takim przekonaniem.
I del sud e del nord. Ara estem d'ort.
Kort.
Una bandera.
Una bandera.
Blaugrana al vent un crit.
<laughs>
Nie!
Un si valen.
Crit valent. Tenim un nom el Sampoton.
Nim unom el santo to. Barca!
Barca.
Barca, krzyknij!
Barca.
Barca!
Cwele! Wystarczy.
Kurwa, święty. Ty tak chodzisz wokół niego i... <laughs> Jaki zadowolony chodził.